Jolanta Dąbrowska-Iskra to absolwentka Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Sędziszowie Małopolskim. Studiowała na Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Główną dziedziną sztuki artystki jest malarstwo i tkactwo.
Mogłam się już tak na serio zająć malowaniem, już będąc na emeryturze od kilku lat. No dzisiaj w zasadzie maluję codziennie. Uważam nawet, że dzień bez malowania jest dniem straconym. Maluję dużo, poprawiam obrazy, maluję warstwowo, co pochłania dosyć dużo czasu i oczekiwania na wyschnięte dobre płótno, żeby można było dalsze partie raserunki poczynić. Maluję różnie i farbami, przede wszystkim olejnymi, ale również też czasami akrylem.
W swoich obrazach artystka fascynuje się impresjonistami, a główną tematyką jest natura.
Mieszkam w takim miejscu, gdzie jest z dala od ludzi, z dala za miastem, gdzie ta przyroda w zasadzie mieszka wraz ze mną, wraz prawie, że wychodzi mi z domu. Opodal jest niedaleko nieduża rzeka, nieduży las, można chodzić, spacerować, podglądać odbicia światła, odbicia w wodzie, słońca, księżyca, chmur i to wszystko staram się zamieścić. Są to 4 pory roku albo i więcej. Mam po prostu za oknem. Jest taka możliwość, że nie muszę nigdzie daleko wyjeżdżać, w zasadzie wczasy mam codziennie.
Pani Jolanta dotychczas swoje prace prezentowała w Tarnobrzegu i okolicznych miejscowościach, ale nie tylko, bo również na terenie całego kraju. Uczestniczyła w licznych plenerach malarskich. Na obecnej wystawie w Galerii MDK prezentowane są prace powstałe w ostatnich miesiącach. Wernisaż tej wystawy odbył się 6 września. W kameralnym gronie pasjonatów sztuki oficjalnego otwarcia dokonał wiceburmistrz miasta Michał Mglej. Obrazy można podziwiać jeszcze do 2 października w godzinach pracy Miejskiego Domu Kultury.